Gracias. Q-anonki i białe kapelusze. Znowu dualność. Divide i rule, dziel i rządź. Ci, co uwierzyli w te białe kapelusze, to wskoczyli w głębszy Matrix. Uwierzyliście w Zbawiciela Trumpka, czy tam jak go nazywał. Pamiętacie, co powiedział, gdy przegrał wybory? Które i tak są wiadomo co. Bierzcie co? Lucyferka. Pfizereczka. No. I pamiętajcie, że nie obstawiam za czarnym czy czerwonym, Trumpkiem czy, czy, czy Bidentem. To jest dualność. Oni was nodzą, wodzą za nos. I jak uwierzyłeś, uwierzyłaś w białe kapelusze, to powodzenia. To tylko taka propos, bo wczoraj mi pocisnęli od ruskich troli, to mówię, pociągnę temat. Na razie.